Kamer, sąd nie wyraził zgody i ta zgoda nadal to obowiązuje.
Ale Wysoki Sądzie,
Ogłoszenie jest jawne, natomiast nie będzie utrwalone.
a dlaczego?
Taka jest decyzja sądu.
Czy sąd się wstydzi? Ja zadaję pytanie, sąd się wstydzi własnego postanowienia w tak istotnej sprawie?
Sąd się niczego nie wstydzi. Proszę pana, posiedzenie jest jawne, każdy może przyjść. Nie chodzi o to, nie ma zgody na utrwalanie. Proszę kamery wynieść.
Chodź, wyjdziemy.
No dobrze, ale Wysoki Sądzie, na jakiej podstawie prawnej?
Proszę pana, zostało wydane postanowienie.
Ja upieram się na prawach społeczeństwa polskiego, narodu polskiego, płynącego z artykułu 10
Ogłoszenie postanowienia nie może być.
Zostało wydane postanowienie.
Europejskiej Konwencji Praw Człowieka.
Proszę wynieść kamery, ewentualnie opuścić salę.
No ale wola narodu i interesy narodu są przecież nadrzędne nad pani postanowieniami.
Proszę pana,
No proszę o pewne opamiętanie się.
proszę wynieść kamery.
Jeżeli pani będzie wydawać bezprawne polecenia, no to przecież nikt nie zamierza się do nich stosować.
Proszę,
Z całą grzecznością, Wysoki Sądzie, no nie ma podstaw do tego, żebyśmy zgodzili się na...
postanowienie zostało ogłoszone. Proszę wynieść kamery. Zarządzam wyniesienie kamer i opuszczenie sali rozpraw przez osoby, które się do tego nie stosują.
No nikt, no, przynajmniej ja nie zamierzam się stosować, Wysoki Sądzie. Dla mnie prawa narodu są i tak jednoznaczne i tak tutaj sytuacja ta jest moralnie wyraźna, że odmawiam podporządkowania się bezprawnemu poleceniu sądu.
Proszę wynieść kamery. W takim razie zarządzam kolejną proszę, żeby wszyscy opuścili salę rozpraw.
Odmawiam opuszczenia sali rozpraw, ponieważ jest to wybieg zmierzający do wywabienia publiczności z sali rozpraw i uniemożliwienia poznania treści postanowienia
Proszę poprosić o... Zarządzam przerwę. Proszę wszystkich o opuszczenie sali
Na sali
przez naród
rozpraw.
Stalinowi przerwę proszę, Wysoki Sądzie, tak?
polski.
W Stalinogrodzie mieszkamy.
Sąd zarządził przerwę. Panowie nie chcą wynieść kamer. Proszę z drugiej strony wszyscy proszę pomóc w opuszczeniu sali przez wszystkich.
Wszyscy mają opuścić salę, tak?
Tak. Jak poprosimy z powrotem po przerwie, to proszę, żeby dopilnować, żeby kamery nie były wnoszone. Dziękuję.
Sierżant Kozłowski, Wydział Konwojowy Policji Sądowej KWK Katowice. Proszę opuścić salę na polecenie sądu.
Czy jest legalne to postanowienie sądu?
Prawnej pan działa?
Nie.
Proszę opuścić salę.
Nie ma tego czegoś.
W innym wypadku użyjemy siły fizycznej.
A,
Na jakiej podstawie prawnej?
Przerwanie prowadzenia.
Sąd i komisariat policji.
oto ten sąd na sprawie
Proszę opuścić salę.
Ja nie jestem.
prowadzi.
Proszę opuścić salę.
Tak, i zaraz poprosimy na ogłoszenie.
Panowie, prosimy opuścić salę. No nie będziemy się...
W innym wypadku użyjemy siły fizycznej.
Proszę panów, polecenia sądu stały się bezprawne w tym momencie, ponieważ sąd naruszył
Proszę opuścić salę.
Jestem oskarżony, jak
Europejską
Proszę opuścić
można opuścić salę?
Konwencję Praw
salę.
Jest
Człowieka i działa
Prawo.
zarządzona przerwa, wszyscy zostali
na szkodę interesów
Przerwa jest
wypuszczeni.
narodu polskiego.
zarządzona, proszę opuścić salę.
Przerwa, proszę opuścić salę.
Także prosimy o pewne opamiętanie, o
Widziałem wiele skurwysyn w tamtych latach, ale
Sąd
podporządkowanie się
to, co się dzieje, to komora opuści.
zarządził przerwę, więc prosimy o opuszczenie sali.
prawu. Ale sąd nie może bezprawnie zarządzać sobie swoim.
Ale może zarządzić przerwę, może. Proszę opuścić salę.
No ale jeżeli każe panu spuścić spodnie, no co to też to wykona.
Proszę opuścić salę.
Oczywiście nie ma podstawy prawnej do tego.
Opuszcza pan salę?
Opuszcza pan salę czy nie?
Proszę opuścić.
Niech sąd opuści.
Niech sąd opuści, ponieważ sąd wyrzekł się prawa moralnego
W innym wypadku użyjemy siły fizycznej.
Puszczam, ale muszę mieć na to
prowadzenia tej sprawy.
Proszę.
dowód.
Proszę wyjść. Pan opuszcza.
Proszę opuścić salę. W innym wypadku
Niech pan wyjdzie. Proszę wyjść.
Proszę.
Pan opuszcza?
Jestem chory, proszę pana.
Proszę opuścić salę.
Proszę opuścić salę.
Odmawiam
Oj, ludzie, ludzie.
Tomek.
polecenia jest bezprawne.
Nie wszystko, co sąd każe, jest zgodne z prawem.
Jeżeli jeżeli pan nie zastosuje się do wydawanych poleceń.
Proszę pana, jeżeli panowie bezprawnie, to jeżeli panowie postanowili popełnić przestępstwo, nigdy z królami nie będzie aliansa.
Proszę bardzo.
Nigdy przed.
No, panowie, co to jest?
Co to jest? Komisariat policji!
Do czego pani prowadzi? Do czego?
Jesteście Białorusi!
Proszę, proszę opuścić.
Ludzie, głos.
Niech pan wyjdzie.
Gestapo!
Proszę
Gestapo! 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 Oni myślą, że na Białorusi są. Jeszcze nie, jeszcze na Białorusi.
O Jezus Maria, czekaj, czekaj, ksiądz.
Będziecie chyba, bo co innego nie potraficie robić.
Może się to tylko widzieć. Opór bierny, nieskaralny.
Jak sąd może patrzeć na coś takiego? Co to jest? Co to jest? Weteranów wojny, jak sąd na to patrzy? Jak sąd pozwala?
Proszę o opuszczenie sali. W innym wypadku przyjmiemy środki fizyczne.